Dzień dobry, witajcie serdecznie, kłaniam się nisko, ja jestem BlancPlay.
Ja jestem jogurt.
Gdzie ty w ogóle jesteś, jogurt? A, a tam jesteś, a cień tak rzuca, jakbyś tutaj był obok mnie, ty.
U.
Yy, I zaczynamy kolejną przygodę, to już jest dziewiąty odcinek, nie? Jeśli dobrze pamiętam.
Chyba tak.
I zaczniemy od spina i powiemy wam, jaki jest plan na dzisiaj. Kręcę. Okej. O kurde, panie, co to jest? Weapon module, dobra. Plan jest taki, że zrobimy teraz wszystko, żeby jak najbardziej zupgrade'ować to, co tutaj mamy. No bo nie ukrywajmy, mamy ładny magazyn, ale słabo jest, bo nam go atakują. Fajnie by to było obudować, tak samo tą lokomotywę fajnie by było w końcu zrobić. I jogurt zaczął działać z żelazem, bo potrzebujemy do każdego upgrade'u oraz do dodania nawet wagona, wagonu, wagonu, tak. Potrzebujemy cztery żelaza, dwie sprężyny, dwa takie kółeczka, tak to nazwaliśmy kółka, ale dokładnie wam pokażę, o co dokładnie chodzi. O, o, o to koło tutaj z tyłu co jest, ten komponent, to się nazywa fachowo bearing. Ej, to są te i, i, i ringi, czy jak to się tam nazywa chyba fachowo, nie?
Nie mam pojęcia.
No, ale to, to, to już y, będę ci uzupełniał skrzynki, tyle co mam. A tu co mam? O, tu mam, że ten, tak, także spoko. Troszkę tego jeszcze, jeszcze pójdzie zrobić, mi się wydaje. Coś tu się uda. Mam w ogóle dwa żelaza przy sobie jeszcze, jogurt, jakby co. A ten nam z głodu tu umrze. Seniorek. Umrze nam z głodu, ale to, to jest wszystko do ogarnięcia. Z tymi upgrade'ami...
Weź dorzuć tego żelaza do pieca. Byś mógł.
Y, dobra, to muszę wziąć w takim razie... Wezmę to. I to, i to. Dobra, idziemy robić. Żelazo, panie, ja chcę żelaza dużo. Pięć, robi się.
Mamy gdzieś ser?
Yy, ser mam dwa przy sobie.
Jezus, no to ratujesz życiem, to zrzucaj sera.
Tu nie będę rzucał, żeby nie wlazło pod tego, tu ci wrzucę do skrzynki. Proszę bardzo.
Dankę.
Właściwie to nie jest ser, mi się wydaje.
Wygląda jak ser, nazywamy to ser.
Dobra, ale fat to chyba nie, nie wiem, czy to nie jest tłuszcz.
Oczywiście, że jest, ale...
No, no, to, no właśnie. Tak właśnie mi się wydawało, ale... Jak tam jakiś upgrade? Pierw lokomotywę robimy, czy, czy magazyn? Lokomotywę chyba, nie? Zrobimy sobie wpierw, nie?
Myślę, że tak.
Bo wagona, wagonu na razie chyba więcej nie potrzebujemy, nie? Bo mamy jeszcze tu miejsce, także trzeba by się ładnie obudować. I będziemy ruszać, bo teraz będziemy zbierać surowce znowu. <clears throat> Przez ten czas, co jogurt robi, przespacerujemy się. Był jakiś upgrade do tej gry, ponieważ... Nie upgrade, tylko update właściwie to się nazywa fachowo. Ponieważ jakaś aktualizacja mi wyskoczyła. I muszę wam powiedzieć, że nie wiem czemu. Czy to jest y, wina tego, że doła- dołączyłem, dołączyłem do tej gry, znaczy zac- zacząłem ją grać po tygodniu przerwy, ale wydaje mi się, że coś tu majstrowali z tą grafiką. Jest moim zdaniem ciutkę lepsza, ale prawdopodobne też jest, że to może mi się tylko wydawać, także... Dobra, zejdziemy sobie jeszcze na dół zobaczyć, bo przed, przed chwilą dwa e, skrapy znalazłem, jogurt, także... O, tu też coś będzie. Łe, kurde, kolejne dwa skrapy, nie, skóra i... Skóra, drewno i skrap. Czyli warto się tu jeszcze przespacerować. O, tu kolejny skrapik. Troszkę tych rzeczy jeszcze jest, gdzieniegdzie. O, tu kolejne drewienko. Tu widzę kolejny kosz. O kurde. No dobrze, dobrze. Pójdziemy do końca. Zajrzymy jeszcze tutaj do tej budowli. Tu chyba nic nie mogę robić, nie? Nie. Tyle tych skrzynek nieotwieralnych, drzwiczek, nie? Ale no nie dopuszczają do wszystkiego, nie? Tu już byłem przed chwilą, nie? Tak. Tu już byłem, jeszcze wrócimy sobie drugą stroną. Jak tam ci idzie jogurcik?
E, dobrze.
No i bomba.
Z samymi upgrade'ami poczekaj za mną, żeby pokazać yy, widzom, jak, jak to będzie, wiesz, wyglądało przed i po, nie?
Trochę za późno.
Już zupgrade'owałeś?
No, ale w sumie to jest w sumie zauważalne, od razu się zmieniło. Powiem ci, niedużo się zmieniło.
Niedużo. A powiększyło się po prostu tego.
No.
Więcej miejsca. No spoko, nie jest źle chyba, nie?
No to od razu drewienka dałem. Więc mamy więcej miejsca na jakieś te warsztaty i tak dalej.
Dokładnie. A jeszcze jeden upgrade jesteś w stanie zrobić?
No brakuje nam sera.
Czy, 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 czy. Sera brakuje, mówisz. No to nic nie zrobimy bez sera. Trzeba będzie popolować na zwierzaki, nie? Bo ja niestety już więcej nie mam. I tu też chyba w skrzynkach nie będzie, nie?
No nie, sprawdziłem wszystkie skrzynki.
No dobra. To idę opróżnić się z tego, co mam przy sobie. I będziemy ruszali w podróż. Tu drewienko. Tu po drewienko. Tu skóra. Tu mogę zrobić to. Tą część. O, i tą piątkę sobie tu wrzucę. Od, odpala jogurt. Lecimy. <laughs> Tak jest. Tak jest. Oj, mroczny klimacik. Na start. Nie, już dupa. Za daleko, okej. Tu jeszcze drewienko. Jak tylko polecą, to trzeba w takim razie sera dużo nadygać.
Dokładnie tak.
Bo ser jest ze zwierzaków, nie?
E, chyba no.
Okej. <clears throat> Tych wirusów najwięcej jest. Tych koronawirusowych takich. Wiesz, wiesz o co mi chodzi, nie?
E, nie, ej, rekin, rekin, rekin.
Dobra, walczymy z nim. Nie wiem, czy nie warto się na chwilę zatrzymać, bo, bo będziemy tracić jakieś elementy, nie? Za daleko troszkę są.
Leci?
Dobra. Dobijamy, kiedy będzie blisko, nie?
Tak, tak.
Dalej. Jeszcze na razie dużo mu brakuje, także... Nawet życia jego nie widzę, ty. To mu uchodzi, uchodzi, ale... Mhm. Nowe animacje są do przeładowywania broni. Oj, dostał troszkę headu.
A jaką ty animację widziałeś?
Jak mi się broń popsuła.
A nie, ja to już miałem wcześniej.
Okej. No dalej, chodź tutaj do nas. Hedzik. O, już życia ma, tak powiem ci, tak mizernie. No dalej, chodź tutaj. Łajzo.
Ty, panie, masz może te części do broni?
No mam tutaj w skrzynce, ale próbowałem, nic nikt nie idzie zrobić jak na razie. Ty no kurde, krążę za daleko, nie? To trzeba coś z tym zrobić. Chyba że tu dosięgnę, ale wątpię. Okej, coś rzucił? Tylko drewienko? Nie dał tłuszczu. Ale mnie, powiem ci, urżnął konkretnie.
Trafić w te to będzie masakra. Meksyk.
Ty, patrz to. Gdzie jesteś?
No idę, idę. No. Ty to położyłeś, czy to zrobiłeś?
No broń budujemy.
Aha. Frame mag, ok. To jeszcze barrel potrzebny, tak?
No. Potrzebujemy jeszcze stoka, skopa i barrela.
To, no to tu zobacz, w tym ostatnim kontenerze co jest.
Sprawdziłem, sprawdziłem. Dobra, jedziemy dalej?
Okej. Tak. Kurczę. Te trzeba ubijać. Co dała? Serek? Nie. Co to jest? Nie, skórę.
Mam jeden ser.
Dobra. Mamy gdzieś tego stwora tutaj. Dobra. Ej, ser, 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 ser tu był. Hamuj. A, nie, dobra, mam. Podniosłem.
Dobra. E, weź tego, daj do skrzynki.
Której?
Obojętnie której.
No to tutaj będę ci dawał. No bo serek jest potrzebny. Musimy narobić tego, żeby w ogóle cokolwiek, wiesz. Polowanie.
Tak, mgłę wjechaliśmy.
No właśnie widzę, ty. Tak gęsto się tu zrobiło, taki tunel trochę, ale dobra, damy radę.
Mgła gęsta jak mleko.
To nie jest mleko. Muszę sobie te, wiesz, <laughs> dźwięki, te ha, ha, ha zrobić. <laughs> Kurde, bym teraz, bym teraz to wrzucił.
No.
<coughs> Bo mi się kawał przypomniał.
Oho.
Nie powiem, nie powiem teraz podczas filmu tego.
Szkoda.
Nie, to za, za creepy.
No dobra.
Nie, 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 nie ma sensu, wiesz? Nie, nie ma sensu. Nie kuśmy losu. Aż tak bardzo, mówię ci. Ten znowu śpi, nie? Ten Gargamel nasz mały. No, kurde. Ale G. No. I pytanie, czy teraz po prostu tak już będziemy jechać, czy...
Ty widzę, weź nakieruj na ten, na T T do pompowania, widzisz to?
O! Trzeba trafiać chyba. Razy dwa.
Fajna zabawa.
No, ale jedziemy szybciej, nam uciekło sporo rzeczy, ty.
Oh, put a Roflimo on your head and call it a hat.
O!
That's it. Hey, you, uh, I mean, our heroes noticed alien lights luring them deeper into the void. What could it be? A mysterious witch island, perhaps?
Okej. Pytanie, do czego teraz zmierzamy, nie?
Go deep into the void, follow the fireflies.
Powiem ci, jak się rozpędziłem i czepłem, to mi życie ubyło. <laughs> Ale pędzimy, stary. Nie mogę, na, nie mogę dogonić.
W ostatniej chwili uratowałem pociąg przed masakrą.
Stary, ja nie mogę dogonić pociągu. Mam problem z tym. O, teraz. O, dobra, udało się.
Zwolnijmy trochę.
No.
Ja znowu skakać nie mogę.
Czemu?
No, pamiętasz, jak było ostatnio z tym, że nie mogłem skakać?
A, miałeś faktycznie jakiś błąd, no. Ty...
No to wrócił.
Serek by się przydał, co?
No, nawet dwa. Albo nie, w sumie mamy teraz na kolejne ulepszenie. Tyle ci mogę powiedzieć już.
Ale to na, ale tylko na jedno, nie?
Tak, bo nie mamy żelaza. Żelazo nam się kończy. I rozpałka, żeby przepalić to żelazo.
Spoczko, ogarniemy, dużo tego jest. Na razie jeszcze nie widać celu żadnego. Okej.
Zastanawia mnie to zadanie.
Go deep into the void, following the fire. No, ciekawe.
Gdzie tu są niby świetliki?
Nie ma.
Chyba że świetliki traktujemy te, te stwory, co latają razem, je zabijamy dla mięsa, znaczy dla tego, dla sera.
Może, ale mamy za nimi podążać, nie?
Ale jak?
Co?
Nie jedziemy dalej.
Drugie tory są.
No.
No trudno, no. Co mam ci powiedzieć, no.
Co mam ci powiedzieć? Widzimy, widzimy się w następnym odcinku.
<laughs> Dobrze, niech będzie. Co nas tu... Ale wiesz, co ci powiem? Że mówiłem, że jesteśmy słabo. Jak oni nas zaczną dygać... Chociaż to są boty, jogurt. Damy radę. Damy radę?
Tak, ale to w następnym odcinku.
W następnym, tak jest. Trzymajcie się cieplutko yy, swoich siedzisk. Do zobaczenia już za tydzień. A był z wami BlancPlay.
I jogurt.
Pa!
Cześć.